Każde działanie Jezusa w moim życiu to wyraz Jego miłości do mnie. Kiedy mnie uzdrawia i uwalnia, kiedy pomaga mi rozwiązywać trudne sytuacje, ale i wtedy, kiedy coś się komplikuje i nie idzie po mojej myśli. Czasami trudno jest mi dostrzec tę miłość, bo przychodzi do mnie w innej formie niż ta, której chcę ja. Ale to nadal jest miłość Boga do mnie. Wiecie, że jutro, 23 stycznia, obchodzimy Dzień Najbardziej Kochanych? Myślę, że to jest świetny moment, by uświadomić sobie, że ja i ty, i każdy inny człowiek, który chodzi po świecie, jesteśmy najbardziej kochani przez Jezusa. Jesteśmy przez Niego najbardziej ukochani.